Rzuć palenie to jest pierwsze zalecenie, które słyszy pacjent ze zdiagnozowaną przewlekłą obturacyjną chorobą płuc od lekarza. Tylko jak to zrobić, bo podobno palenie to jedno z najsilniejszych uzależnień. Pytam panią Magdalenę Cedzyńską z Narodowego Instytutu Onkologii.
Jak już wiemy, że powinniśmy rzucić palenie z różnych względów, to zastanówmy się właściwie, co nam to rzucenie palenia da. Nawet już nie myślmy o tym w kategoriach, co mi palenie robi, jak mi palenie szkodzi, bo to zawsze wzbudza w nas taki opór. Ale pomyślmy o tym, co nam rzucenie palenia da, tu i teraz. Jeśli myślimy o tym, że unikniemy choroby za 20 lat, co to oznacza tu i teraz? To oznacza tu i teraz może, że będę miała w sobie mniej lęku i napięcia związanego z tym, że obawiam się o swoje zdrowie albo o swój czas z dziećmi na przykład, tak? Czy swoim partnerem. Jeśli rzucimy palenie tu i teraz, to co to nam da? To nam da na przykład poprawę jakości relacji z naszymi bliskimi, bo na przykład wszyscy już mają dosyć tego, że palimy i od wielu lat nas namawiają na to rzucenie palenia i rodzi to coraz więcej konfliktów, nerwów i napięć. Więc ja bym się skupiła na tym, co jest motywacją wewnętrzną, naszą, tu i teraz, co się zmieni na dobre, jaką będziemy mieć korzyść. Druga rzecz to jest taka, przyjrzyjmy się swoim przekonaniom. Dlatego, że każdy z nas, każdy, który pali, każdy z nas uzależniony, ma taki cały system zwarty przekonań, które powstają w wyniku uzależnienia. To jest tak, mówiąc krótko, że jak ktoś pali papierosy, to najczęściej odczuwa coś w rodzaju dysonansu poznawczego, takiego napięcia wewnętrznego. Ono wynika z tego, że to, co o sobie myślimy lub chcemy myśleć, jest niezgodne z tym, co robimy, bo właściwie każdy wie, że palenie szkodzi. No już nie ma takiej osoby na świecie, która nie wie, że palenie szkodzi. Z drugiej strony z jakichś powodów palimy, bo daje nam to iluzyjne poczucie na przykład radzenia sobie ze stresem czy różnych przekonań. Każdy z nas chciałby myśleć, że jest mądry, racjonalny. Z drugiej strony palenie się w ogóle w to nie wpisuje, więc zaczynamy kombinować i wytwarzamy tak zwane mechanizmy obronne w postaci różnych racjonalizacji swojego palenia, usprawiedliwienia swojego palenia, obwiniania innych o swoje palenie, zmniejszania właściwie potencjalnych szkód, które mamy w wyniku palenia i tak dalej, i tak dalej. Jak już mamy te przekonania, które są wynikiem tego działania, tych mechanizmów obronnych w odpowiedzi na ten dysonans poznawczy, to właściwie to nam bardzo utrudnia rzucenie palenia. To znaczy na przykład mamy takie przekonanie, że palenie pomaga nam w stresie. Albo mamy przekonanie, że jak rzucimy palenie, to przytyjemy, bo na przykład znamy takie osoby, które to zrobiły. I wtedy warto się przyjrzeć tym przekonaniom i zastanowić się, czy one rzeczywiście są prawdziwe.
Czy człowiek, który rzuca palenie, zawsze tyje?
Tyjemy z różnych względów. Jest kilka mechanizmów tak naprawdę. Po pierwsze, jeśli rzucamy palenie, to przemiana materyjna trochę spowalnia na kilka miesięcy, co oznacza, że nawet jedząc tyle samo i mając taką samą aktywność fizyczną, możemy przytyć, więc co za tym idzie? Należy coś zrobić. Albo zmniejszyć ilość kalorii, albo najlepiej zwiększyć aktywność fizyczną, bo to jeszcze nam Pomaga radzić sobie z tym okresem niepalenia, no bo endorfiny się wydzielają. Jemy też dlatego więcej, że normalnie sobie dostarczyliśmy sztucznie takiego wyrzutu dopaminy. Paląc papierosy w ciągu 7 sekund właściwie nikotyna dociera do mózgu, tam się łączy z odpowiednim receptorem, następuje wyrzut dopaminy, tak zwanego hormonu szczęścia. Jest nam przez chwilę przyjemnie. No i teraz jesteśmy pozbawieni tego regulowania nastroju. Musimy sobie regulować nastrój czymś innym. No świetnie na to robi czekolada oczywiście, albo inne słodycze, które powodują też wyrzut dopaminy, ale szkodzą nam w postaci tego, że przybieramy na wadze. Poza tym odblokowują nam się zmysły smaku, węchu, to jedzenie nagle lepiej smakuje, jest po prostu atrakcyjniejsze dla nas, więc więcej jemy. Więc tych mechanizmów jest kilka tak naprawdę. Ale to nie znaczy, że my musimy przytyć, jak rzucimy palenie, bo są osoby, które wcale nie tyją, wręcz nawet chudną, bo na przykład rzucając palenie zmieniają swój styl życia na zdrowszy. I to obejmuje wiele aspektów życia. Ale im więcej wiemy, im więcej lepiej rozumiemy ten mechanizm, albo nawet poszukamy pomocy, tym te szanse na to, że przytyjemy, są mniejsze.
Czy można się jakoś wspomagać, na przykład lekami?
Właściwie to nawet trzeba się wspierać, bo jeśli medycyna nam oferuje coś, co ma nam pomóc, to właściwie dlaczego z tego nie skorzystać? I większość palaczy to są osoby też uzależnione nie tylko emocjonalnie, psychologicznie od palenia czy społecznie, ale biologicznie. Nikotyna jest narkotykiem, to może nie jest zbyt popularny pogląd, bo jest legalna z punktu widzenia prawa i można ją kupić w kiosku za 16 zł, ale właściwie z punktu widzenia biologii i chemii to jest narkotyk. No więc ona uzależnia biologicznie. Większość palaczy jest uzależnionych biologicznie i na szczęście mamy leki. Właściwie w Polsce mamy wszystkie leki, które są dostępne na rynku na świecie. Mamy leki bez recepty, mamy leki z przepisu lekarza. Jest w czym wybierać. One wszystkie działają tak, że zmniejszają te objawy odstawienia, które są nieodłączną częścią procesu rzucania palenia. No, niektóre też zmniejszają chęć palenia.
Czy można się wspomagać papierosami elektronicznymi i tytoniem podgrzewanym?
Producenci bardzo by chcieli, żebyśmy wszyscy myśleli o tym, że one są takim świetnym pomagaczem w rzucaniu palenia i właściwie cały marketing tych produktów jest oparty o to, że one są mniej szkodliwe. Natomiast trzeba pamiętać, że żaden z tych produktów nie jest bezpieczny. Nawet jeśli one mają mniej niż papieros tradycyjny, mniejsze stężenie niektórych substancji szkodliwych, to one nie są bezpieczne. Jest nawet taka jednostka chorobowa EVALI, w której mówi się o poparzeniu płuc i o dysfunkcjach płuc spowodowanych używaniem papierosów elektronicznych. Więc jeśli mamy do wyboru leki, które są bezpieczne i skuteczne, dobrze przebadane, a papierosy elektroniczne, tudzież tytoń podgrzewany, to jest w ogóle krótko na rynku i większość badań to są badania przemysłu tytoniowego, no to właściwie odpowiedź powinna być prosta, co wybrać. Wybieramy leki, bo one pomagają.